sto trzecia rocznica e, Zaślubin Polski z Morzem. Spotykamy się tutaj wszyscy jak co roku. Samorządowcy, posłowie, senatorowie, mieszkańcy ziemi puckiej i właściwie wszyscy Polacy.
Chcemy, żeby jak najwięcej Polaków wiedziało o tym wydarzeniu i mam wrażenie, że to się rozpowszechnia, dlatego też dzisiaj wymieniałam e, miasta, z których do nas docierały życzenia. Okazuje się, że w całej Polsce już o tym wiedzą. No, życzą nam jak najlepiej, dziękują za to, co się wydarzyło, bo przecież wszyscy Polacy powinni być wdzięczni, że mamy dostęp do morza.
Ja myślę, że te święto Zaślubin Polski z Morzem to już sto trzy lata, a Liga już ma sto pięć lat, w związku z powyższym zawsze była, jest i chce być dalej.
Kolejna wiązanka od Usłyszenia Kaszubsko-Pomorskiego.
Na pewno gościnność akurat miasta Pucka, miasta zaślubinowego i tak od którego się zaczęły tworzyć miasta zaślubinowe w całej Polsce. Powstał łańcuch tych miast.
sto trzy lata może nie jest okrągłą rocznicą, ale jest ważną rocznicą, bo jak co roku podkreśla to, że ta ziemia, ziemia pucka, ziemia polska, my wszyscy jesteśmy związani z morzem. Morzem, morzem naszym morzem, jak śpiewało nasz, jak śpiewała nam tutaj e, grupa e, e, z marynarki wojennej.